A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki chłopaki za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję, panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz.
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy 127 przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość.
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy $20.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Miecznik 3, potwierdź swój status.
Tu Miecznik 3. Znajdujemy się na pozycji południe 1, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe 1. Miecznik 3, czy widać jakieś działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ściekła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiad przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam. Mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy 10 minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M16.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych.
Co to było do chuja? Dalej! Wycofać się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, dostaliśmy. Powtarzam, dostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa było? Torpeda?
Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi!
Gino! Gino! Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich!
Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała.
Ale nadal stoi, uparta suka.
Hej! Co do cholery? Wróg!
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cywily wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, syn.
Nanowizja.
Widzę cel! Widzę go! Kontrola! Potrzebna pomoc!
Integracja z nowym profilem DNA. Inicjacja.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć. Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak, ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Znajdź i obroń Natana.